Podczas dzisiejszej konferencji prasowej w Muzeum Oręża Polskiego została zaprezentowana nowa kolekcja broni przekazana do kołobrzeskiej instytucji. Jak poinformowano nas w zaproszeniu, arsenał pochodzi ze sprawy rozwodowej, o której rozpisywały się ogólnopolskie media. Dzisiaj dzięki temu do muzeum trafiło ponad czterdzieści cennych artefaktów.
W normalnych warunkach, gdybyśmy mieli te artefakty pozyskać na wolnym rynku, to niektóre pojedyncze egzemplarze, które tutaj są na tym stole i które za chwilę Państwu pokażemy, mogą kosztować nawet dziesiątki tysięcy złotych, więc z pewnością nie byłoby nas w tym okresie na te zakupy stać.
Należy dodać, że broń mogła trafić finalnie do huty i zostać przetopiona.
Tutaj wielka uprzejmość Komendy Powiatowej Policji w Kołobrzegu, Prokuratury Regionalnej, która przejęła te zabytki.
Arsenał zachowany jest w bardzo dobrym stanie i składa się z większych eksponatów, jak i drobniejszych elementów, które posłużą między innymi do kompletowania broni.
Ten sprawny, ten niemiecki karabin szturmowy M G czterdzieści dwa, to są rarytasy na, na naszym rynku, więc z pewnością słynna Wis, Wis też.
Tam Wisa mamy.
I to jest, widzę, Wis, proszę Państwa,
Polski Radom.
Polski Radom, tak. Czyli bardzo oryginalne niemieckie parabelki znane z filmu, nie wiem, Kapitan Kloss na przykład.
Bogata kolekcja nowych egzemplarzy broni już niedługo zostanie wystawiona dla odwiedzających muzeum.